Topik i Topcia. <laughs>
Hej, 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 słonka! Cześć, witajcie na kanale Topik i Topcia. Z tej strony Anka. A dziś czas na kolejny odcinek D I Y. Tym razem zrobimy domek dla...
Ram pam pam, ram pam pam.
Mini domek dla Topci. Topcia będzie mogła tutaj przychodzić, kiedy będzie chciała odpocząć od Topika.
<clears throat> Zaraz, zaraz. Czy to oznacza, że Topcia kiedykolwiek chciała ode mnie odpocząć?
Nie, nic takiego nie mówiła, ale wiesz, każdy lubi pobyć sam.
No, no to dla mnie też zrobisz taki domek, tak?
Dobrze, ale najpierw dla Topci. Topci tu nie ma, bo chcę, żeby miała niespodziankę, więc nic jej nie mów, okej?
Okej, nic jej nie powiem. Jestem ciekaw, jak ten domek będzie wyglądał.
W sumie to ja też jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał. Kochani, to jest ogólnie taka półka wisząca. E, tutaj mamy miejsce na różne jakieś, nie wiem, rzeczy, małe, bardzo małe rzeczy. E, tutaj widzę, że też można przechowywać pieniądze oraz klucze. Ja z takich domków właśnie robię domki dla laleczek lol Surprise. Ten domeczek akurat jest o tyle fajny, że tutaj już, zobaczcie, mamy środek różowy, dlatego właśnie chcę go zrobić dla Topci. E, góra bardzo mi się podoba, Hello Beautiful, no i to można zostawić, nic tutaj nie będę zamalowywała, ponieważ to wygląda ekstra, e, ale chciałabym jakoś ten dach e, rozjaśnić, no i oczywiście podłogę. Tutaj mamy, zobaczcie, całkiem dużo miejsca, też można coś stworzyć. E, no i tutaj chyba spróbuję to wyciągnąć, te, te deseczki, ponieważ e, szkoda mi marnować miejsca, chociaż z drugiej strony można byłoby tam przechowywać najróżniejsze akcesoria Topci. No dobra, zaraz coś wymyślę, bo oczywiście to wszystko robimy spontanicznie.
Ehem, przechodziłam obok i usłyszałam, o czym rozmawiałaś z Topikiem i z dzieciakami. I wiesz, no nie mogłam się powstrzymać. Przyszłam tutaj, żeby ci pomóc. Wiesz przecież, że uwielbiam odcinki D I Y. Ostatnio nagrywasz ich całkiem sporo.
Bo bardzo lubię to wszystko robić. Mam nadzieję, że dzieci też to lubią.
Pewnie tak. Och, szkoda, że nie mogą pisać komentarzy, ale możecie odwiedzać nas na Instagramie. No dobra, kochani, zaczynajmy. Zaczynajmy D I Y.
Zaczniemy, słonka, od tej górnej części, tej trójkątnej. Chciałabym, żeby dach był jaśniejszy i podłoga zresztą też. No dobra, to na początek zmierzę sobie szerokość, e, tego dachu, ponieważ chcę na niego przykleić, kochani, tapetę. Tapetę zrobioną z papieru do pakowania prezentów. Wytnę taki długi pasek i przykleję go do sufitu. Myślę, że ten papier Wam się spodoba. Teraz widzicie jego tylnią część, ale zaraz zobaczycie, jak pięknie wygląda z przodu. I wydaje mi się, że on właśnie będzie pasował do górnego piętra domku. Ponieważ, kochani, tadam, <laughs> jest to papier w srebrne gwiazdki. Wydaje mi się, że srebrny właśnie kolor pasuje do różowego, a poza tym taki biały papier w srebrne gwiazdki rozjaśni trochę tło. Papier przykleję przy pomocy zwykłego kleju P V A. Można się, kochani, poczuć jak prawdziwy malarz tapeciarz. Nakładamy klej oczywiście na papier, na całą powierzchnię, no i przykładamy do sufitu naszego domku.
Ten papier to trzeba tak delikatnie, zobaczcie, pozawijać tutaj w rogach, żeby to ładnie wyglądało, żeby on tak przylegał do naszego domeczku, a nie gdzieś tam odstawał. Trzeba to robić delikatnie, no bo papier jak nasiągnie, nasiąknie, to łatwo się drze, a więc ostrożnie. No dobrze, mam nadzieję, że jak ten papier wyschnie, to te smugi znikną i nie będzie ich widać, no bo póki co, zobaczcie, to one tutaj są i strasznie mi przeszkadzają. Ale jak wyschnie, to myślę, że, że one po prostu znikną.
Hmm. Myślę, że podłoga w tym pokoiku powinna być w kolorze jasno-różowym.
Też tak myślę i mam tutaj, kochani, taki fajny papier błyszczący. Z tego papieru właśnie zrobimy podłogę. Oczywiście trzeba przykleić ten papier. E, nakładam tutaj klej, to też jest ten klej Tuban, zwykły, taki P V A. On jest, słuchajcie, całkiem dobry i ten właśnie Tubana klej jest naprawdę bardzo mocny. No dobra, cały pokoik pokryty klejem, a więc teraz, kochani, wystarczy włożyć tutaj błyszczący, jasno-różowy papier. Trzeba tak troszeczkę podociskać, żeby ten papier się ładnie wszędzie przykleił. I słuchajcie, wygląda to całkiem spoko.
O, naprawdę całkiem spoko. Zrobiło się tam w środku dużo, dużo jaśniej. Ekstra!
No i ogólnie mogłoby już tak zostać, ale ja bym chciała, żeby tutaj na obrzeżach dachu był ten różowy, błyszczący papier. Przecież Topcia uwielbia błyskotki. No i zobaczcie, te plamy na gwiazdkach też już zniknęły, wszystko jest suche i wygląda to wszystko naprawdę bardzo fajnie.
Wow, naprawdę nieźle.
No dobra, kochani, to teraz dolne piętro. Ja na razie właśnie chcę zrobić ściany i, i podłogę, żeby później pomyśleć, co tam do środka w ogóle wstawić. A więc teraz zajmijmy się dolnym piętrem. Ja mam, kochani, dużo takich końcówek, pianek, brokatowych właśnie materiałów. Chciałabym je jakoś wykorzystać. Mogłabym na przykład stworzyć taką fajną, dwukolorową ścianę. Wystarczy, że przykleję ten materiał, tę piankę o tutaj, a tuż obok przykleję piankę, oj, w innym kolorze. Dookoła pokoju zrobię listwę. Póki co ta listwa nie wygląda ładnie, ale ja zaraz tutaj położę dywan i mam nadzieję, że będzie to wszystko wyglądać po prostu lepiej. Filc, kochani, to materiał idealny do tego, aby tworzyć właśnie z niego e, dywany do domków dla laleczek LOL Surprise. No tak trochę, słuchajcie, poleciałam po całości i naprawdę dużo się tutaj dzieje. Jest dwukolorowa ściana, różowy dywan, o rajunciu, mogłam nie robić tej listwy. No już trudno, zasłonię ją później jakimiś mebelkami dla Topci. Te łączenia tutaj wyglądają bardzo brzydko, ale spokojnie, zaraz to naprawimy. Przykleję tutaj, kochani, takie kotki. Z jednej strony niebieski, z drugiej różowy.
Jak Topik i Topcia.
No i tak myślę, co z tą częścią zrobić tutaj. Trochę szkoda mi jest niszczyć te szufladki, ponieważ do środka można schować najróżniejsze akcesoria laleczek. Ponieważ, kochani, ja mam karton od zestawu LOL Surprise, no to postanowiłam, że go wykorzystam. On jest bardzo gruby, masywny. Obetnę tylko sobie taki wymiar, jaki muszę obciąć, tak żeby przykryć jakby te szufladki. Teraz go sobie tak delikatnie natnę, ale tak nie do końca, tylko troszkę. Zrobię po prostu takie wgłębienie w kartonie. A teraz mogę sobie ten karton, zobaczcie, tak delikatnie zagiąć do przodu. Taram, taratatam, powstała nam, zobaczcie, taka jakby podłoga, e, dzięki czemu nie marnujemy pomieszczenia, bo możemy coś tutaj zrobić jak najbardziej, ale pod tą podłogą ukrywają się szufladki. Miejsce na skarby Topci. Topcia uwielbia laleczki LOL Surprise, a laleczki LOL Surprise uwielbiają Topcie, a więc taki wystrój jak najbardziej tutaj pasuje. Zostały mi jeszcze takie skrawki, skraweczki dosłownie tej pianki różowej i żółtej. Postanowiłam ją jak najbardziej wykorzystać do przykrycia tego tutaj właśnie przodu. U góry też jest róż i żółty, więc jak najbardziej to będzie pasować. To zgięcie, które zrobiłam tutaj wcześniej, pamiętacie, na kartonie, no jednak nie wyglądało zbyt ciekawie, dlatego stwierdziłam, że przykleję tutaj ten sam różowy, taki błyszczący papier jak wszędzie dookoła domku i myślę, że to będzie wyglądać lepiej niż tu coś, tam coś, bo trochę chyba za dużo tu też nie, niedobrze. O, w ten sposób go tutaj przykleję. Właśnie tak. A teraz obrócę do góry nogami i zagnę tak do środka. Och, no dobrze, słonka, niestety na dzisiaj to już koniec. Nic więcej dzisiaj zrobić już nie mogę, ponieważ jest naprawdę późno, jest po dwudziestej drugiej już. E, bardzo długo <laughs> robiłam ten domek, ponieważ się starałam, żeby wszystko wyglądało fajnie. Na pewno będziemy robić w kolejnych odcinkach meble do tego domku, oczywiście mebelki dla Topci. E, postaram się, żeby wyglądały one <laughs> trochę lepiej niż niektóre elementy domku, ponieważ tu krzywo, tam krzywo, no ale w sumie w D I Y o to chodzi.
O, dobrze, że na filmie to wszystko tak szybko, rachu ciachu,
bo naprawdę robiłaś to
kilka godzin. Do usłyszenia, premyczki, w kolejnych odcinkach na kanale Topik i Topcia. Cześć!